Cześć widzowie, witajcie na moim kanale, z tej strony Leon. Dziś nagramy sobie odcinek z Fast Food Simulator. Ja już mam czwarty poziom, e, no bo testowałem tą grę, sprawdzałem, jak ona, jak w ogóle ją korzystać. Właśnie przyjechał dostawca z naszą dostawą jedzenia. Bierzemy mięso, wyrzucamy, robimy taki ala porządek, jakby to powiedzieć. Mamy niecałe chyba, ile mamy bułek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mamy osiem bur-, bułek, e, więc raczej nam starczy na cały dzień. Starczy, starczy. Dobra, i teraz idziemy uszykować burgery. Jestem trochę mało popularny, no w sumie jak widać mam małą popularność, średnią minkę. Ale postaram się tak, żeby było tutaj lepiej od-, odblokować drive-thru. Bierzemy ketchup i wypuszczamy naszego kierowcę. Sprawdzimy tutaj ustawienia, bo chyba będzie trzeba będzie wyciszyć. O, dźwięk. Weźmiemy na dwadzieścia jeden. Żebyście mnie też słyszeli w ogóle, co ja do was mówię. Wszystko mamy. No to nasza restauracja zaczyna być gotowa. Otwieramy nasz lokal. Yy, teraz będziemy smażyć mięso. Jak widać, że wszystkie ekrany się włączyły. Bierzemy tackę, otwieramy mięso i smażymy sześć sztuk. trzy, cztery, pięć, sześć. Jest to nowa gra wypuszczona dziesiątego grudnia. Jak ja to nagrywam, jest dziewiętnasty. Pewnie dzisiaj jeszcze wleci ten vlog. Więc zobaczcie sami. Tu smażymy mięso do maksymalnej, e, jakby procentówki, czyli około siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Ja tak robię, e, bo wtedy klienci się też nie złoszczą, że mięso tak wygląda. I obracamy je myszką. Będziecie chcieli więcej gier komputerowych, to dajcie lajka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. To będzie więcej takich gier komputerowych.
Dobra, czekamy, żeby to mięso się usmażyło. Tu mamy już gotowe. Tu jeszcze nie. Tu też nie. O, tu mamy gotowe. Tu mamy gotowe, tu mamy gotowe, tu mamy gotowe, tu mamy gotowe. Mamy sześć mięs i czekamy na klientów. O, mamy dwóch klientów, jak ja tu widzę. Pierwszy chce takiego burgera. Dzień dobry. Uszykujemy tacki. Było łatwiej. A drugi chce takiego samego prawie. No to fajnie. piętnasty klient. I no to tak, jak zrobić burgera, bo dużo osób ma z tym problemy. No to tak, bierzemy folię, bierzemy bułkę i patrzymy tak, pierwszy burger numer piętnaście, czyli hamburger. Bierzemy ketchup. Ile razy? Raz, dobra. Bierzemy mięso i E, i E zamykamy, E oznaczamy, że to numer piętnasty. I możemy od razu też zanieść oczywiście, ale wiecie, jak macie duży ruch, no to lepiej oznaczyć sobie i... No i szczęśliwy klient jest tutaj. Próbujemy dotrzeć do piątego poziomu. Może w tym odcinku się uda. A raczej tak. Yy, więc my tu tworzymy burgera. Trzy razy sos i podwójne mięso. Ile ja tu dałem razy? Nie wiem. I tak oni się nie złoszczą, jak ci da, dam za dużo tego sosu, za mało, bo mają to gdzieś. Numer jedenasty stolik, tu jest siódemka, dziesiątka, tu jest jedenastka. O, no widzicie, dałem mu dwa albo trzy, nie pamiętam. Szczęśliwy jest, no i bardzo dobrze. Takich to tylko tu brakuje. To ja robię, poczekaj, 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 bo już się zgubiłem. Raz, dwa, trzy, okej. Mięso, bułka i oddaję. Numer stolika siódmy. Czasami biorę te karteczki rzeczywiście, jak jest duży ruch. Bo mi one są potrzebne. Wtedy miałem od razu i... U. A miałem jednego kotleta i bardzo cię przepraszam, ale okej, poprawimy się. Dzień dobry. O, tu jest standardowy burger, czyli mięso i bułka. Numerek drugi, dobrze. Czy... Fajnie, bo mamy gotowe już tu prawie wszystko. Jest godzina piętnasta w czasie gry. Gry. I wolałbym smażyć dzisiaj, ale będę chyba musiał dodatkowe smażenie i teraz pewnie ktoś mi podwójnego walnie. Kto by się spodziewał. No to zaniesiemy dwójkę i zrobimy podwójne i zrobimy dodatkowe mięso. O, tu widzicie, już zostawili nam banknoty. piętnaście dolarów. No, jestem szczęśliwy.
Fajnie, bo piąty poziom już daje nam na, na przykład napoje. Jestem z tego bardzo szczęśliwy, że napoje e, mogą nam dawać. Cztery mięsa na dzisiaj, czyli pięć, a nie, tylko mam trzy. A nie będę kupywał kolejnych i rozpakowywał, bo po co? Jak mogę sobie ten. A ja nie wiem, czy tu nawet mięso. No właśnie, tu mam jeszcze mięso. Tu ja się nie stresuję w ogóle, czy mi, że mi zabraknie, bo mam bardzo dużo mięs. Czekamy sobie tak do siedemdziesięciu sześciu, ośmiu, no i tak wiecie, o, i przewracamy. Wtedy to mięso jest idealne. Jeden burger, tylko podwójny widzę, ale ktoś tam stoi w kolejce. To mogę do niego podejść i mu od razu zgłosić. Dzień dobry, witam. Mamy dwa burgery do zrobienia. Czasami raz miałem nawet pięć burgerów do zrobienia, bo ludzie przychodzili i się rzucali na początek na moje pyszne burgery. Dobra, tu bierzemy, tu bierzemy, tu bierzemy. No i dobra, bierzemy tu ten. I co tu chcemy? Dwa, dwa, nie, okej, to dwa razy. Dwa razy. I podwójne mięso. Numerek stolika szesnasty. Dzień dobry. Okej. Okay. O, dzień dobry. Dobra, czyli dwa hamburgery mi powiesz, że ja mam do zrobienia? Haha. No ja lubię tak tam, to jest takie marnotrawstwo dla mnie bułek trochę jest robienie hamburgerów. Znaczy mięsa, no ale wiecie, płacą za to, no to zrobię, ale wolę już, wiecie, zrobić ten sosik i tam te wszystkie tam głupoty. Teraz posprzątam i poczekam na dwudziestą pierwszą, bo już mi wystarczy dzisiaj wrażeń z tymi klientami, bo nie chce mi się smażyć mięsa tak naprawdę. O, ktoś mi tu dał duży napiwek, aż trzydzieści dolarów. Bardzo dziękuję. Tu mamy dziewięć dolców. No i teraz powiesz podwójny. Ja będzie podwójny, to mu zrobię. Pojedynczy. Nie odmówię ci niestety, bo stracę punkty. Albo anuluj. No i dziękuję. Dobra, tu są dwa stare paragony. Nie, o, przepraszam, ej, ja nie zrobiłem burgera. A klienci czekają. Zapomniałem o nim. Numerek dziewiąty. No nie idźcie tu, ja już nie chcę klientów. Numerek dziewiąty. Fajnie, bo mi to zrobią, wiecie, i będzie git. No dobra, ja czekam już tutaj.
Ja sobie już będę jutro usmażymy mięso na cały dzień. Jakby to powiedzieć, że już zrobimy dużo. Ale mogę was oprowadzić. Tu mamy, jak widzicie, zamrażarkę wielką. A tu mamy pokój mój, dyrektora. Ja se tu siedzę. Mam radyjko chyba. Patrzę, jak klienci idą. Przepraszam bardzo, ale muszę. Wszyscy wychodzą, ci tu jeszcze jedzą. Tu są toalety, tu jest męska. Znaczy tu jest damska. W męskiej pierwszy raz w życiu będę. Tak samo wygląda. Tylko są pisuary. No dobrze, no ja zamykam na razie. Tutaj. trzynaście dolarów. Nie, dzisiaj ładnie pokazaliśmy. Dzisiaj mi się podobało. Naprawdę super były, tylko tu sprawdzę jak odcinek, ile on trwa. Trwa już dziesięć minut, jeszcze chwilę może trwać. Zrobimy jeszcze dziesięć, jeden mar, jeden dzień i dziękuję. Mieliśmy dziewięć klientów, otrzymane zamówienia, zadowoleni klienci, tylko jeden dla mnie był. A, dobra. Eee, drive-thru zero, bo nie mamy, otrzymane zamówienie siedem. siedem, a dziewięć klientów było. Ale w sumie to się zgadza. No, tak, zgadza się. dziewięć klientów w ciągu dnia to nie jest bardzo duże, tak wam szczerze powiem. Jest to mało klientów w ciągu dnia. Ktoś tu do mnie coś pisze? Okej. Okay. Odpalamy. O ja cię, to będzie świeża dostawa. To dobrze, widzowie, zrobimy to na kolejnym vlogu na moim kanale. Też o tym. Więc zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka w górę i pa pa. Żegnam się z wami, widzimy się na kolejnym odcinku.